Tak naprawdę, także jak potrzebujecie skolokować, nie wiem, router, serwer czy cokolwiek, to będziecie po prostu w naszej strefie dostępni. Jak macie na przykład klienta gdzieś w innej strefie, typu na przykład gdzieś blisko Hiszpanii, możecie sobie zestawić do tej chmury zachodnioeuropejskiej V LAN-a po prostu, dzięki Megaportowi.
Dokładnie tak. Myśleliśmy o tym, żeby właśnie Poznań był takim hubem łączności, e, łączności i dystrybucji w, jakby w dwie strony, tak? Przychodzący i wychodzący ruch, e, jeżeli chodzi o wschód-zachód.
Problemem zaczyna być w Polsce to, że żadne centrum danych poza Beyondem nie jest już zarządzane przez Polaków. Wszystkie są kupione przez amerykańskie lub francuskie firmy. Holendrzy teraz budują kolejne data center, więc ten rynek de facto jest bardzo mocno kosmopolityczny. A my generalnie dogadaliśmy się z Beyondem w różnych kwestiach i między innymi kwestii promowania lokalności, polskości i patriotyzmu gospodarczego.
Po pierwsze budujemy konkurencyjność polskiego ekosystemu, tak? I dla Beyonda tak naprawdę my chcemy dołożyć naszą cegiełkę do tego, co już grupa, grupa MiŚOT robi tutaj na polskim rynku i postawić silną nogę i, i dać silną ofertę dla decydentów korporacyjnych i budować tą konkurencyjność oferty w zakresie kolokacji, dostępu do chmury, uczestniczenia w transformacji cyfrowej Polski i żebyśmy my wszyscy w ekosystemie mogli z tego korzystać. Już mamy uruchomiony Frankfurt, uruchamiamy teraz Pragę, idziemy dalej do kolejnych X-ów, Budapeszt, Wiena, jeżeli chodzi o Zachód, Berlin teraz rozpracowujemy i dalej tam Amsterdam, Londyn, czyli wszystko, wszystko w naszym będzie zasięgu.